Nie, fajnie.
Jej, spektakularnie zepsuta impreza.
Przepraszam was, że zaprosiłam ją tutaj. Nie wiedziałam, że jest taka niegrzeczna. Pinkie Pie, jest mi przykro, że nie udało się to przyjęcie na jej cześć.
Spoko! Skoro wolisz towarzystwo kogoś takiego, ja się nie mieszam.
Wolałabym jednak twoje. Nie gniewasz się na mnie?
Oczywiście, że nie!
Hej, Pinkie, przepraszam, że wątpiłam w to, co mówiłaś o gildzie. Chyba źle cię oceniłam.
Wybaczam ci, Twilight! Nawet ty nie możesz być zawsze tą super bystrą i najmądrzejszą. Ale przecież na tym nie koniec! Skoro już zebraliśmy się tutaj, żeby poimprezować! <laughs>
Kochana księżniczko Celestio, dziś dowiedziałam się, jak to jest, kiedy ktoś, kogo lubisz, woli spędzać czas z kimś, kogo uważasz za niemiłego. Nie mamy wpływu na to, z kim spotykają się nasi przyjaciele, ale mimo to możemy być wobec nich w porządku i starać się to zaakceptować. Z czasem i tak okazuje się, kto jest prawdziwym przyjacielem, a kto fałszywym. Twoja wierna studentka Twilight Sparkle.
Kochana Twilight Sparkle, moja wierna studentko. O, <laughs> nie ten atrament. <laughs>